E, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Mówiłem Wam, że jak dobijecie trzysta subów, to będzie, e, to będzie konkurs. No i konkursik się pojawi, ale nie sądziłem, że zrobicie to tak szybko. A tutaj miałem nagrać e, materiał z zajmowania się kontami widzów i tu mamy e, zgredziol z e, P L pięć. P L pięć, gdzie tutaj ma pod honor, czemu mi się tutaj... Pod honor jest czternasty. Pod poziom tutaj trzydziesty, więc dlatego skupmy się jego rankingiem pod, pod honor, bo jest znacznie lepszy. Ma już milion honorów wbite, więc jest elegancko. E, mamy sporo sum, sumę statystyk, tutaj około, e, podstawie ma około sześćdziesiąt pięć tysięcy, więc to jest naprawdę sporo. Mamy tutaj dwieście e, milionów do wydania. E, pewnie ma drogie statystyki, nie sprawdzałem, bo widzicie, że tu ma, dobra, nieważne gdzie to wydamy, bo ma tutaj sporo wolnych punktów po dwa miliony, więc to jest dosyć sporo, więc na razie nie będziemy wydawać hajs, najwyżej sobie potem wydamy. Ja tutaj sobie mniej więcej patrzyłem, bo tutaj jest spora suma statystyk, to nie chciałem jakoś e, tego zepsuć za bardzo. E, siły, mm, siły na razie, siły na razie nie będziemy ruszać, może ją zrobimy po prostu równe, e, równe dziesięć tysięcy. E, tutaj oczywiście sobie to redukujemy, bo będziemy robić sobie e, antytoksik i tutaj patrzyłem, że, że fajnie jakby tu było ze dwadzieścia sześć tysięcy, ze dwadzieścia sześć tysięcy tej e, inteligencji. Tutaj możemy zrobić sobie po trzynaście tysięcy. Po trzynaście tysięcy i mamy trzy tysiące wolnych punktów. To jeszcze rozdamy po tysiaku, żeby, żeby nie klikać bez sensu. Aby, bo zredukowałem trochę siłę, dlatego mi tak więcej wyszło niż, niż sobie liczyłem. Dobra, zmieńmy podział i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. To wygląda w ten sposób. <laughs> W ten sposób to wygląda. Na pewno będziemy chcieli sobie lekko dorównać. Cyk, cyk, cyk. Siła jest ok moim zdaniem. Chciałem właśnie, chciałem jej trochę mniej właśnie zrobić niż kondycji i intuicji. Przyznam się, że, że, że nie robiłem nigdy antytoksika. Wiem, wiem mniej więcej, jak to rozłożenie powinno wyglądać, że ta przewaga e, peta też, też, też nie wiem, też nie ma, nie ma, patrzyłem, peta nie ma pod antytoksik, może będzie robił. Na razie zostawimy mu takiego. To on sobie tutaj wyrównamy. Wyrównamy, czy ja rozpocząłem nagranie? Rozpocząłem, dobra, bo już się przestraszyłem. Dobra, i mamy taką sytuację. I tutaj mamy, jak tu stoimy z, ze statystykami? No jest to w miarę równo, siły nie będziemy dawać. <laughs> Tutaj mamy, nie mamy full seta.
Aha, dobra. Wydamy ten hajs, żeby wyrównać, e, wyrównać. O kurwa, jak to leci ten hajs. Dobra, wydamy wszystko w intuicję, żeby była równo. No i, <laughs> no i tyle, tyle by było. Dobra, co my tu mamy jeszcze? Czy takie rozłożenie mnie satysfakcjonuje? Jest przewaga, jest to równo. Tutaj peta, peta nie zrobimy. Jeszcze tutaj może na odcinku po prostu e, popatrzę, jakiego peta mógłbyś skleić. Na pewno masz Bonsa. Na pewno Bonsa musisz użyć do tych statystyk. E, Masz, czy masz Biboba? O, masz kolejny, o, masz Otę, jest dobrze. Połącz Bonsa z Otą na pewno możesz połączyć i to będzie spoko. Mm, czy masz Biboba? Nie masz. Nie wiem, dlaczego masz tak mało petów w sumie. Mm, Inteligencja, ewentualnie tutaj na środek możesz inteligencję wstawić e, od tego, od tego e, Branda. No masz coś na pierwszą umkę? Też nie masz. Więc ja bym tak, ja bym na pewno na twoim miejscu na pewno ogarnął sobie jakiegoś peta. Bonsa, Bonsa połączył z Otą i użył i użył tego e, Branda. Tego Branda. I byś miał spoko e, pecika. Nie byłby mocarny, bo tutaj powinien być Bibbob, a tu ewentualnie zamiast tej Oty e, jakiś e, pecik typu to ciasteczko, które daje trzydzieści pięć procent na dodatkowy, na dodatkowy atak. E, I tutaj klejnocik na pewno lepszy by się przydał. Mm, Masz tu jakieś klejnoc, klejnociki? Masz paski na pewno, a klejnociki możesz ogarnąć sobie z, z sezonu. Oj, widzę, że coś, coś ciężko ci ten sezon idzie, więc tutaj, więc tutaj tego sezonu i tu masz klejnocik, nawet bez kupowania miał być klejnocik i byś sobie mógł ogarnąć tego, e, tego pecika. O kurde, jaka tu jest różnica sum statystyk. Zobaczymy, kogo ty tu możesz bić w ogóle. Fajnie, jakbyśmy jakiegoś, e, jakiegoś toksika złapali. Ale nie wiem, nie wiem, nie rozglądałem się tu za nikim. Dobra, klikniemy tylko bez drużyny, bez drużyny, żeby wygrać. O kurde, ile honoru. A, nie istnieje taki gracz, no spoko. Czy ja w ogóle mam... Nie mam rzutek, dobra. Mm. szesnaście tysięcy, tu pewnie przegramy. A jednak udało się wygrać. Bo nawet bez, bez peta, bez peta e, udaje się nawet spoko wygrać. To jakieś ligówki. Nie wiem, nie wiem, czy go pokonamy. E, nie, no idą, idą te statystyki w miarę. Nie jest źle z tego, co widzę. Mamy, mamy na plus niby, ale, ale idzie wygrać z tymi gościami. Tak tutaj testujemy, potestujemy trochę te statystyki.
Jak one się sprawują. Bo też sam, sam byłem po prostu ciekawy, bo, bo ten... No tutaj może mieć problem z gościem, pierw go tak może klepniemy. Kurde, idą, nie wiem czemu, nie wiem, czy po prostu mam, mam takie szczęście, że, że wszystko siada, czy po prostu to jest wina tego rozłożenia tych statystyk, bo, bo szesnaście tysięcy, bo tutaj patrz, niby, niby była przewaga tych szesnastu tysięcy powiedzmy statystyk, ale przy takiej sumie statystyk to szesnaście tysięcy to to nie jest za dużo moim zdaniem. Dobra, no to tak wygląda konto. Tutaj mówiłem, żeby, mówiłem o pecie już. Secik też nie, też nie wiem, czy, e, czy nie jest już przestarzały. Może z sezonu sobie ogarniesz. Nie ma co tutaj, nie ma, widzę, że nie, mówiłem, że tutaj będę coś wirował itemów, ale, ale w sumie jak się używa młotka, tutaj nie, przy, jak to nie są toksiki, to nie ma tutaj wirować itemów, bo rozłożenie statystyk jest dobre. Jest spora przewaga inteligencji. Został tylko ten pecik do ogarnięcia, więc jak sobie ogarniesz pecika, to będziesz miał moim zdaniem sztosior konto na tym P L-u. Dobra, to by było na tyle w sumie w tym odcinku. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, o lajku. Im więcej subskrypcji, tym częściej będą się pojawiać konkursiki na kanale, bo kolejny, bo już następny konkursik się zbliża, bo trzysta sub-, subów zostało wbite, na pewno za niedługo się pojawi. Trzymajcie się, do następnego. Dobra, małe cięcie. Tutaj jeszcze napisałem do właściciela konta odnośnie tego peta, bo zwróciłem uwagi, że nie ma, nie dogadałem się odnośnie robienia peta, ale powiedział, że nie ma problemu, że tutaj pecika można jakiegoś skleić. I tak jak mówiłem, robimy sobie tutaj tego bonsa, e, robimy sobie, gdzieś tu była ota, e, jest ota, nie wyekspiona, ale to nic. I tutaj mieliśmy pod inteligencję, żeby mieć toksika. E, gdzieś on tu był. Dobra, to był ten. Dobra, i teraz oczywiście trzeba zrobić O T, bo jest niewyekspiona. Robimy naucz, robimy bonsa na początek. Bonsik, bonsik, dobra. Mm. Inte, twoja podstawowa in, inteligencja, żeby tutaj nie popierdolić czegoś. A nie, kurwa, to nie ten pet. To był ten. A bo ta ota się na sam dół przejebała. Czekajcie. Dobra, ota. Naucz. Dobra. Jest sobie pecik. E, tego pecika damy ci na samą górę, żebyś wiedział sobie o nim. Wrócimy sobie na tego. E, I tutaj nie wiem, czemu nie masz zmienione pod kondychę. Oczywiście weźmiemy sobie O T. E, misję, zadanie nadzwyczajne, niech będzie.
Dobra, rozbierzemy ci się z itemów, który jak nie masz jakiejś podkondycja. No, tu jest jakaś kondycja, nie ma. Dobra, to się będziesz bił, bił na golasa, co tam. Dobra. Dobra, wystartujemy jakąś misję, pecik będzie do ekspienia. Pamiętajcie o subskrypcji kanału. Do następnego. Elo.